Siema po świętach. Witajcie w ósmym odcinku naszych kamperowych przygód. Dzisiaj będziemy bawić się w stolarza. Zrobimy tutaj półeczkę kuchenną, taką na przyprawy i takie inne gadżety kuchenne. Mamy trochę płyty cejby, trochę listewek, trochę wyobraźni. Tworzymy, coś powinno z tego wyjść. Robię to tak, że daję klej do drewna, listeweczka, później to przeszlifuję i polakierujemy. Półeczka jak ta lala wyszła. Idealna na przyprawy. Zamontowałem też piloty i gniazdko. Przyszedł czas zaprojektować narożnik. Trochę kantówek. Coś z tego chyba wyjdzie. Stolarz ze mnie taki jak z koziej dupy trąba. No ale coś tam powstaje. Co myślicie, żeby dać takie lamele tutaj? Siedzisko narożnika będzie podnoszone na takich zawiaskach. A tutaj dół tego narożnika będą takie sporniki składane. One mają udźwig teoretycznie 100 kg, a dodatkowo przykręcimy je na takie śruby. I wtedy dół narożnika będzie się otwierał do tego poziomu i na to będzie szedł z górnej części ściągany materac. No i działa nawet. Kurde bela. Chyba wytrzyma. Jednak będą lamele. Kleimy. No i oczywiście narożnik się rozkłada. Blokuję. I tu będzie łóżko. Materac na to. I spanko będzie. Jedna część narożnika zrobiona. Została ta druga do zrobienia. Ale zrobiona jest ściana przednia. Ściana przednia to jest ta, która była wcześniej, tylko jest trochę podniesiona do góry i zrobiony jest schowek tam na górze. Taka duża szafka tam wyszła. Tutaj zaczęliśmy obijać tą boczną ścianę. Okno jest obrobione już. I teraz zaczynamy tapicerować tą część.
Naciągnę resztę tego materiału, przybiję go zszywkami. Szywki tutaj nie będą przeszkadzać, bo to i tak będzie część oparcia narożnika. Tak więc jedziemy z tym. Pomału do przodu to jakoś idzie, ale czasem ile nerwów. Tutaj zrobiliśmy tą część teraz i musimy przykręcić ramę okienną, która jest moskitierą i roletką. Ale na dzisiaj to tyle. A jeszcze pokażę. Na tylnych drzwiach zrobiliśmy dwa organizery, jakieś tam pierdółki, no i narzędzia. Siekiera, łopata. Czyli jakby ktoś fikał, to najpierw siekierą go w łeb, a później go zakopać. Już mi bije od tej budowy kampera. W tym odcinku to tyle. Na razie.
Co tam, Grzegorz, robisz?
Czytam instrukcję do kibla. 99 stron.